Cześć, z tej strony Kasia, witajcie na kanale Turdus Concept. Dzisiaj przychodzę do Was z pewną nowością u nas. Będzie to wideo recenzja produktu, ale też takie trochę wyzwanie artystyczne, ponieważ będę się starała używać produktów przeznaczonych dla dzieci, takich bardzo budżetowych produktów. I będzie to recenzja z punktu widzenia osoby, która zawodowo zajmuje się rysunkiem i grafiką, ale też z punktu widzenia rodzica. Także sprawdzimy sobie, czy takie produkty nadają się też dla, właśnie dla maluchów, jak się im sprawdzają. I w dzisiejszym wideo przetestujemy sobie pastele olejne Colorino, a w kolejnej części kredki plastikowe, z którymi zetknęłam się po raz pierwszy. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Pierwszy raz w ogóle kredkami marki Colorino Kids miałam okazję tworzyć jakieś dwa lata temu podczas recenzji trzystu dwudziestu czterech kredek. Jeśli interesuje Was rysowanie kredkami, polecam zerknąć na tamto nagranie. Wrzucę gdzieś tam link Wam w, na karcie i w opisie. Wtedy chciałam przetestować, jak sprawdzą się takie zwykłe świecówki, między innymi na czarnym papierze, i o ile na ciemnym tle nie dawały sobie za bardzo rady, to na jasnym sprawdzały się już całkiem nieźle. Tak jak wspominałam we wstępie, ta recenzja będzie swego rodzaju wyzwaniem. Raz na jakiś czas lubię użyć takich tanich artykułów plastycznych, budżetowych, na przykład dla dzieci, i zobaczyć, ile jestem w stanie z nich, mówiąc kolokwialnie, wycisnąć. Ostatnio przy okazji kupowania kredek dla naszego małego turduska natknęłam się na dwa ciekawe produkty właśnie marki Colorino przeznaczone dla najmłodszych. Były to pastele olejne, które zrecenzujemy w tym odcinku, i kredki plastikowe, które pojawią się, tak jak wspominałam, w następnej części. Warto będzie obejrzeć obie części, bo w tej drugiej zrobię małe też podsumowanie i porównanie obu produktów, dlatego zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału. Ok, ale przejdźmy już do pasteli. Te marki Colorino Kids kosztują za zestaw dwanaście sztuk około dziesięć złotych. Ja kupiłam nasze w sklepie Biedronka na wystawce z okazji powrotu do szkoły. Można nabyć je także w innych marketach, czy też przez internet. Są zapakowane w folię ochronną, a to jak najbardziej plus, ponieważ nie wysychają leżąc w sklepie. Posiadają bardzo praktyczną szufladkę z tacką na kredki, która bardzo przypadła mi do gustu, co możecie usłyszeć na oryginalnym nagraniu z rozpakowania.
Uuu, fajne. Spodobała mi się ona dlatego, że inaczej też wygląda opakowanie kredek plastikowych, o czym przekonacie się w drugiej części. Pastele po otwarciu miały takie drobne pęknięcia, które mnie zaniepokoiły, jednak nijak nie przeszkadzało to w malowaniu nimi, bo pastelami fachowo mówiąc malujemy, a nie rysujemy. Zresztą jeśli interesuje Was garść faktów na temat pasteli i kredek świecowych, to zapraszam Was na nasz blog. Link wrzucę w opisie i też na karcie. Te konkretnie sztyfty postanowiłam sprawdzić i na jasnym, i na ciemnym tle, jednak tak jak kredki colorino świecowe i plastikowe, tak i pastele olejne nie za bardzo nadawały się do tworzenia na czarnym papierze. Jak dotąd tylko pastele woskowe marki Caran d'Ache i Lyra fajnie mi się sprawdziły w tym szkicowniku. Jeszcze chyba też gwasze tak dosyć dobrze na tym wyglądały. Ale wracając do pasteli, testy na jasnym tle wypadły już lepiej, jednak od razu zauważyłam bardzo duży osyp pasteli. Odpada z nich znaczna ilość takich małych grudek, co zobaczycie też w dalszej części nagrania. Bardzo też trzeba uważać, żeby nie wjechać w nie ręką lub nie potrzeć przypadkiem, ponieważ mocno się rozcierają. Na plus na pewno należy zaliczyć bardzo dobrą pigmentację, którą też producent zawsze wypisuje na opakowaniu jako atut i tu naprawdę nie ma ściemy, kolory są bardzo intensywne, soczyste. Gorzej ma się sprawa z łączeniem kolorów, które też według informacji podanych na opakowaniu powinny nam się dobrze mieszać. Idzie z tym jednak dosyć opornie. Jeśli chcemy blendować i tworzyć przejścia kolorystyczne, pastele się trochę przepychają. Kolejna pastela zeskrobuje odrobinę tę pod spodem. Coś tam, jak możecie zobaczyć, udaje się uzyskać, ale nie jest to takie jakieś łatwe i przyjemne. Nie da się też wymieszać nowych kolorów. Jak widzicie, najbliżej było z zielonym, ale teorii kolorów ciężko będzie uczyć się podczas używania akurat tego konkretnego zestawu. Podczas malowania musimy też uważać na niekontrolowane rozcieranie pasteli, o którym mówiłam wcześniej, i na te paproszki, które odczepiają się w trakcie używania sztyftu. Na opakowaniu mamy też informację o możliwości tworzenia kolorowych wydrapywanek przy pomocy pasteli, ale tej opcji jeszcze nie udało mi się sprawdzić. Zastanawiam się, czy będzie ona w ogóle możliwa, ponieważ tutaj dochodzimy do problematycznej kwestii utrwalania tych sztyftów. Próbowałam rozpylić na nie fiksatywę, ale nic to nie pomogło. Malunek rozmazywał się dalej. W końcu postanowiłam polakierować je Mod Podge'em, żeby nie zabrudziły mi szkicownika. Po wyschnięciu prawie go nie, nie widać. Z tej właśnie przyczyny zastanawiam się, czy uda się nimi zrobić taką wydrapywankę, którą trzeba przecież pomalować farbą, a kredki pod nią muszą tworzyć śliską, jednolitą warstwę.
Najmłodszemu pokoleniu w Turdusie pastele Colorino Kids bardzo przypadły do gustu. Są teraz ulubionym sztyftem do tworzenia artystycznych wizji. Łatwo utrzymać je w małej rączce, są niesamowicie napigmentowane i bardzo miękkie. Jeśli chodzi o mój punkt widzenia jako rodzica, doceniam ich atuty, natomiast zauważam też takie minusy jak to, że ciężko je niekiedy z niektórych powierzchni zmyć, przez to jak bardzo są kremowe i napigmentowane. Najlepiej używać ich razem z dzieckiem, jeśli używa ich takie młodsze dziecko, a potem skierować się prosto do mycia, ponieważ mocno brudzą. Dla starszych dzieci, zwłaszcza tych z zacięciem artystycznym, polecałabym jednak pastele wyższej jakości. Kusi mnie, by przetestować zestaw pasteli olejnych Colorino Artist, które wciąż jeszcze można uznać za zestaw budżetowy, być może niedługo i taka recenzja pojawi się u nas na kanale. Dajcie znać, czy takie testy tańszych artykułów przypadły Wam do gustu i czy chcielibyście obejrzeć więcej wideo tego typu. A w tym nagraniu to już będzie wszystko. Dziękuję Wam za czas spędzony na naszym kanale i zapraszam do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie. Do następnego razu. Pa, pa!